To jest Hiszpania przeciwko Szwecja. Tak grali, bo brakuje bramkarz oczywiście, <laughs> ale okej. Hiszpania na 1-4-3-3. No, linia obrona, Pedri, Rodri, Koke w środku pola, Ferran Torres, Morata, Olmo i Szwecja broniła na 1-4-4-2 głęboko. No. I ludzie zapytają, dlaczego gra Llorente, Marcos Llorente na prawa strona? Oczywiście nie jest jego pozycja. Llorente jest piłkarz, to strzelił 13 bramek i 12 asyst w tym roku. Normalnie gra na pozycja, mówimy po hiszpańsku interior, czyli ofensywny pomocnik, nie? Co zrobił często Hiszpania Luis Enrique, nie? Czy mówimy, są pięć korytarzy, czyli zewnętrzny korytarz tutaj, wewnętrzny central korytarz, ok. I Hiszpania gra na trójkąt, nie? Trójkąty. Jordi Alba, Pedri, Olmo na lewa strona, Marcos Llorente, Koke, Ferran Torres na prawa strona. Często Hiszpania z mecze z Słowacja grali na przykład
Ze Szwecją mówisz. Ze Szwecją.
Grali Szwecja, przepraszam. Grali na lewa strona, wrócili, drużyna Szwecja przesuwał na lewa strona i wtedy jest rotacja. Llorente, Marcos Llorente idzie do korytarz wewnętrzny, Koke idzie na pozycję prawego obrońca i Ferran Torres też na korytarz zewnętrzny i wyciąga Augustinsson. Dobra? I wtedy tak, piłka idzie na prawa strona do Koke i Koke albo szuka Llorente na ten korytarz, gdzie jest on groźny i jest Morata też wyciąga trochę Danielson i Lindelof, dlatego jest grę pozycjonalny tutaj. I Danielson jest między i z Marcos Llorente albo zostać z Morata, dlatego czy nie jest Lindelof Morata 1 na 1, albo Koke gra tutaj jest Ferran Torres i Ferran Torres do
Ścina, Idzie do środka.
Tak. Do Marcos Llorente, ale albo od razu Koke do Marcos Llorente. I tutaj Marcos Llorente jest groźny. Dwie sytuacje to Marcos Llorente jest szybciej niż Ekdal. Jest 1 na 1 z Ekdal, jest szybciej niż Ekdal. Marcos Llorente jest piłkarz, to może biegać na 35, więcej na 35 km godzina, też jest box to box, jest bardzo, bardzo silny fizycznie i wtedy idą Morata, Dani Olmo i Pedri na pole karne.